Jeśli chodzisz na siłownię 3 lub 4 razy w tygodniu od paru miesięcy i nie widzisz efektów, to prawdopodobnie masz problem z paroma rzeczami, które wytłumaczę Ci w tym filmie. Większość ludzi, którzy chodzą na siłownię, po prostu marnują swój czas. Chodzą tam bez planu, bez przygotowania, nie notują progresu, nie skupiają się na tym, żeby mieć porządny plan treningowy, wejdą na jakąś maszynę, pomachają sobie 2-3 serie i myślą, że trening jest zrobiony, że ich masa mięśniowa będzie rosła, a niestety tak się nie dzieje. Dlatego jeżeli Twój trening to totalny chaos, wchodzisz na siłownię, bo po prostu wiesz, że dzisiaj idziesz na siłownię i jeżeli czujesz, że masz dzisiaj chęć zrobić klatę, to robisz klatę, jeżeli czujesz, że masz chęć zrobić plecy, to robisz plecy, no to prawdopodobnie dlatego nie masz efektów, bo siłownia wymaga jednak od nas tego, żeby mieć plan treningowy i podążać w jakimś wyznaczonym celu. Notować swoje wyniki, starać się z treningu na trening być lepszym w tych samych ćwiczeniach, a nie osiągniesz tego, jeżeli ty co tydzień albo co trening zmieniasz sobie ćwiczenia. Nie będziesz w stanie progresować w jakimś ćwiczeniu i dojść tam do jakichś ciekawych wyników, a tym bardziej zbudować masy mięśniowej, jeżeli ty raz w tygodniu wyciskasz, a w następnym treningu na przykład decydujesz się, że robisz sobie tylko rozpiętki. Plan treningowy musi być ułożony z głową. To też nie może być w ten sposób, że bierzesz pierwszego lepszego gotowca z internetu i liczysz, że on będzie idealny dla Ciebie i na nim na pewno urośniesz, bo ktoś tak napisał na forum, czy napisał na Instagramie, na relacji, że weź ten plan treningowy, zobaczysz, że urośniesz. Plan treningowy musi być dopasowany do Twoich umiejętności, do Twojej wagi często, no i też do tego, jaki masz sprzęt na siłowni, tak? No, nie weźmiesz sobie planu, w którym jest suwnica, jeżeli Ty trenujesz w domu i masz tylko hantle i sztangę. Więc plan treningowy to podstawa. Bez planu nie ma progresu. I musicie to zrozumieć, że trzeba mieć ten plan treningowy. On nie musi być też idealny, ale jeżeli nawet sobie wziąłeś ten plan treningowy, załóżmy jakiś gotowiec z internetu i trenujesz tym planem, ale nie dokładasz obciążenia, nie dokładasz ilości serii, nie dokładasz ilości powtórzeń, no to nie ma co się dziwić, że Twoja sylwetka się nie zmienia, no bo Ty w zasadzie nic nie zmieniasz. Nasze mięśnie adaptują się do ciężaru, adaptują się do obciążenia, adaptują się do objętości. Więc jeżeli Ty przez te 6 miesięcy czy 4 miesiące ostatnie, które trenowałeś, nie dołożyłeś nawet 2 powtórzeń, to Twoje mięśnie nie mają bodźca do tego, żeby rosnąć i żeby się rozwijać. Nie mówię tutaj o tym, że Ty powinieneś teraz dołożyć 100 kg do wyciskania czy 200 do przysiadu, ale to musi być realny, powolny i kontrolowany proces progresji. Musimy tą progresję mieć też zaplanowaną.
Czyli działać sobie w takich naszych schematach i wtedy będziemy wiedzieli, że progresujemy, że nasze ciało się rozwija, no i nasza masa mięśniowa też będzie musiała się rozwijać, bo jeżeli Ty co trening praktycznie albo co 10 dni, co drugi trening będziesz poddawał swoje ciało większym obciążeniom w postaci większego ciężaru, większej ilości powtórzeń lub ilości serii, no to Twoje mięśnie będą rosły. Oczywiście, jeżeli będziesz w nadwyżce kalorycznej, no bo jeżeli jesteśmy na redukcji, to jednak staramy się utrzymać masę mięśniową, ale to też nie powoduje tego, że my nie mamy progresować. Zawsze, czy jesteśmy na redukcji, czy chudniemy, czy jesteśmy na masie i chcemy przytyć, przybrać masy mięśniowej, musimy starać się progresować. O to w tym chodzi. Progresja jest najważniejsza. Kolejny punkt to trening na zmęczenie. Ja na siłowni, żeby Was nie okłamać, widziałem takich osób pewnie z setkę, które po prostu przychodzą na siłownię tylko po to, żeby się spocić. Dosłownie. Zajmują dwie maszyny naraz, robią tam jakieś super serie, machają tym ciężarem, potem jeszcze idą szybko na bieżnię, wracają, robią brzuch, wyciskają nad głowę, parę podciągnięć, spocony jak świnia, to znaczy, że dobry trening. No twoja sylwetka nie zmieni się pod względem zbudowania masy mięśniowej, jeżeli ty robisz taki trening. Jeżeli ty robisz dosłownie trening crossfit, jakiś trening obwodowy, to to jest trening, żeby spalić tkankę tłuszczową po prostu. Ty po prostu robisz cardio, tylko że na ciężarach, a nie o to chodzi. Jeżeli chcesz zbudować masę mięśniową, jeżeli chcesz poprawić sylwetkę, no to nie możesz trenować w ten sposób. Oczywiście są takie treningi, jednak one są nastawione na spalanie jednak tej tkanki tłuszczowej, a nie na rozwój mięśni. Kolejny punkt, czyli wytrwałość w planie treningowym. Nie możesz co 4 tygodnie zmieniać tego planu treningowego. Mówiłem o tym w pierwszym punkcie. Tam, jeżeli nie miałeś planu i rotowałeś tymi ćwiczeniami, nie masz szans na progres. Jeżeli masz plan, ale zmieniasz go co 2 tygodnie, co 4 tygodnie, wymieniasz totalnie ćwiczenia i nie myślisz nawet o tym, co robisz, tylko co 4 tygodnie zmieniasz z przysiadów na wykroki, potem z wykroków na bułgary, ty w zasadzie w żadnym ćwiczeniu nie doszedłeś jeszcze do ściany, do swojego potencjału. Plan treningowy twój, jeżeli ty zaczynasz, on może spokojnie przez 12 tygodni ci towarzyszyć. 3 miesiące na jednym planie treningowym, jeżeli zaczynasz i nie widzisz efektów, śmiało spróbuj sobie tak, poprogresuj. Zrób sobie 6 tygodni, potem tydzień deloadu, czyli na takich mniejszych ciężarach, oczywiście 6 tygodni z progresją i potem kolejne 6 tygodni. Jeżeli dojdziesz już do takiej wielkiej ściany, że ciężko będzie Ci progresować z treningu na trening, dokładać powtórzenie, wtedy możesz myśleć o zmianie planu treningowego. Ale zmiana planu treningowego niekoniecznie oznacza, że Ty masz cały plan wywracać do góry nogami.
W zasadzie wystarczy czasami, że zamienisz kolejnością ćwiczenia, a Twoje ciało już zwariuje, <laughs> dostanie nowy bodziec. Więc to też nie tak, że cały plan do kosza, wywalasz wszystko i rozpisujesz jakieś inne ćwiczenia, których w ogóle nie trenowałeś. Możesz mieć szkic planu ten sam. Podstawowe, ciężkie ćwiczenia możesz zostawić takie same, możesz pomieszać kolejność, możesz to rozłożyć na kilka innych dni. To też już jest zmiana wystarczająca właśnie, żeby wprowadzić nowy bodziec dla Twoich mięśni, dla Twojej progresji. A jeżeli też lubisz bardzo kopiować plany i właśnie bierzesz te plany od innych osób z forum, czy tam od innych osób, które trenują na YouTube, znanych i tak dalej, no to musisz wiedzieć, że często te plany są stworzone pod te konkretne osoby. Jeżeli Ty weźmiesz sobie plan sześciodniowy, gdzie masz 2 razy w tygodniu klatkę, 2 razy w tygodniu plecy i 2 razy w tygodniu nogi, to prawdopodobnie ta osoba jest o wiele bardziej wytrenowana niż Ty. Ty będziesz miał ciężko trenować takim planem treningowym. Jeżeli ktoś ma plan treningowy z osób, które wyglądają już dobrze i on nim trenuje, to nie znaczy, że ten plan jest dla wszystkich. Osoby, które trenują dużo i często i mają jakiś stopień zaawansowania, no wymagają jednak więcej poświęcenia, więc one często trenują 6 razy w tygodniu. Ale jeżeli Ty dopiero zaczynasz i nie wyglądasz jak nie wiadomo kto, 2-3 razy w tygodniu w zupełności wystarczy. Jeżeli chcesz trenować 4 razy w tygodniu, 2 razy każda grupa mięśniowa będzie w ogóle idealnym rozwiązaniem. Plany tych osób często są pod ich styl życia. On pewnie nie robią nic innego poza jedzeniem i trenowaniem, a Ty pewnie masz jeszcze do tego milion obowiązków, więc nie zakładaj sobie tak nierealistycznego planu treningowego. I to są te powody, przez które wiele osób, mimo że chodzi na siłownię, trzyma dietę, trenuje bardzo ciężko często, no to zmieniają te plany, popełniają te błędy, no i nie mają takich efektów, jakby się można było spodziewać. Ja chodzę na siłownię już 6. rok, zaraz mi minie, no i szczerze widzę tam dosłownie osoby, które są zawsze o tej samej godzinie co ja, a mimo to nie zmieniły się totalnie przez te wszystkie lata. Dosłownie jak pierwszy raz wchodziłem na siłownię, widziałem te osoby, wyglądają totalnie tak samo. A jeżeli nie wiesz, czy twój plan treningowy jest ułożony pod ciebie, albo wziąłeś jakiegoś gotowca i nie jesteś pewien, czy akurat do twojego stopnia zaawansowania lub wyposażenia pasuje ten plan, napisz na mojego maila, zobaczysz go w opisie i w przypiętym komentarzu. Wyślij mi tam swój plan treningowy, w tytule napisz ocena planu, a ja po prostu za darmo zerknę na ten twój plan, ocenię go lub wprowadzę jakieś poprawki. Dzięki za oglądanie tego filmu i do następnego.